O. I tak w kółko. Cześć, witajcie. Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Jadę sobie takim Passatem, który ma ze sobą problem. W kółko pokazuje mu, że otwiera się bagażnik. Oczywiście sam bagażnik jest zamknięty. Tutaj jeden kolega do mnie się zgłosił z czymś takim. I był wymieniony zamek na oryginał przez tam kogoś. No ale problem nie został rozwiązany i w kółko takie coś się dzieje. A jeszcze jest jeden manewr, to już w ogóle ciekawe, to wam pokażę za chwilę, że się lampa z tyłu pali cały czas prawa. Jak się odłączy zamek, to lampa gaśnie. Jak się lampa odłączy, to zamek przestaje świrować. No czegoś takiego nie widziałem. To są dwa kompletnie odrębne układy. Jeden sterowany z komfortu, jeden sterowany z centralnej elektryki. Myślę o tym i nie mam pomysłu na razie. No, trzeba to rozebrać, pójść tropem zamka. No zobaczcie. Co bym nie robił, to to światło się non-stop pali. Jak się naciśnie hamulec, to się troszkę rozjaśnia. Ale jak zamykam samochód, to się po prostu to cały czas pali. Bez sensu, nie? O. I takie coś się dzieje. I nie jest to zepsuty, tak jak był ten mój film jeszcze niedokończonej drugiej części nie ma o zepsutym bordnecie, o tym spalonym driverze, co steruje żarówkami. No bo on się tak nie zachowuje. On albo się pali, przepala i daje sygnał, albo nie. A tutaj jest jakieś dziwne sterowanie zepsute. Aha, i w ogóle coś się dzieje z kluczykiem. Nie można otworzyć teraz podobno. O, Kesi zadziałał. I teraz już działa. Albo coś z Kesi tutaj się... No ale co z tą żarówką? Co tu się nadziało w tym samochodzie? Rzeź. Zobaczcie, troszeczkę tego Passata rozebrałem. Przede wszystkim zdjąłem klapę. Patrzcie, jaki tutaj jest efekt. Teraz się to światło nie pali. To nie jest walnięty bordnec. Bo w bordnecu walniętym to światło pali się non-stop, niezależnie od niczego. A tutaj zobaczcie, zamykam zamek.
Widzicie? Światło się zapaliło. Gdzie jest ta blokada? To jest blokada do zwalniania zamka, nie? Zobaczcie na to. O. Naciskam tu. Tfu. Tu, o. Zamek, zamykam. Widzicie tą zależność? Patrzcie, ja klikam, tutaj słychać klik. Zamknąłem już na stałe. Słychać klik, ale patrzcie jeszcze na to. Trzeba zamknąć na pierwszy ząb i tylko ten drugi. I patrzcie na światło bagażnika. I patrzcie na to światło. Ciekawe, nie? Być może to dla passatowców, czy tam... Już to w tym się nie dokładnie, ale to jest znany jakiś problem, ale dla mnie nie. Słuchajcie, to sobie rozebrałem. No tu idzie wiązka. No wiązka wygląda, no co, no cacy. Tu się nic nie dzieje, tu wchodzi, tu przechodzi przepustem. W przepuście nic nie jest. Tutaj już ktoś to sprawdzał, więc mam taką wiedzę. Nie wiem, czy będę to weryfikował, ale nie wydaje mi się. Tu przechodzi, tu kawałek spojrzałem, tam idzie, no i idzie tutaj na dół. I teraz pytanie, wiecie co? Spójrzcie, chodźmy na schematy. <clears throat> To są dwa odrębne systemy. To i to. Czyli jak tutaj zadziała ten F256, czy jak on tam się nazywa, F256, to wyłącza tu światełko i zapala tą żarówkę. Gdzieś tam jakiś cynk dostałem, że jakieś mogą być zalane wiązki. Chodźmy na schematy i zobaczymy, jak te dwa systemy mogą ze sobą kolidować. No jakieś zwarcia pomiędzy nimi są. No dobra, zobaczmy na schematach i zaraz tu wrócimy. Dobrze, kochani, to jest tak, to jest Volkswagen tam 13, nieważny wariant. Silnik nieważny, skrzynia nieważna. Gdzie ja to znajdę? Układ komfortu. Układ... Chociaż to w Passacie to jest w wyposażeniu podstawowym takie rzeczy. Tylne światło, o. Tu coś mamy. Tylne lewe światło to jest światło prawe, tak? Czyli... Gdzie jest prawe? Aha, prawe. Nie, to nie jest to światło, bo tam są dwa przewody. To jest światło w budzie, a my szukamy światła w klapie bagażnika. Co to są X-y? To jakieś rejestracja, ta. Co to jest MX6? Tylne prawe światło drugie. O, patrzcie, to jest to.
A czemu ma trzy piny? A czekajcie, bo tu jeszcze może być limuzyna, nie, o, widzicie? Limuzyna. Gdzie jest kombi? Wariant. Też trzy piny. T10H. Widzicie? To jest ta wtyczka, o której tam mi mówiono. T10H, 10-pinowa wtyczka T10H. W miejscu połączenia pokrywy tylnej. Czyli to gdzieś wychodzi z klapy i za klapą w boczku gdzieś siedzi. I to jest M50 i L47. Realizowane w taki sposób jakiś dziwny. Kurczę, ale tam są dwa kable. Tam są dwa kable, dwa przewody. Dobra, a jak wygląda układ zamka? Jest tu zamek, przycisk, o, pokrywa tylna, limuzyna, wariant. O, widzicie? F256 to jest ten przycisk, to jest ten mikrostyk w klapie i F5. Tu są gwiazdki wariant. To w ogóle tak dziwnie jest. Tu są gwiazdki limuzyna. I T10H. Widzicie? T10H. Ta sama wtyczka, gdzie idą te lampy. <clears throat> A to? T10 bez literki. E234 to jest chyba guziczek otwierania klapy, nie? Tak, on idzie całkiem inaczej, widzicie? On idzie w ogóle inną wtyczką jakąś. Ale mamy T10H, słuchajcie, jak tutaj jakieś zalanie by się stało, to co my tu mamy? Tu mamy masę czystą, kawałek silniczka odblokowującego, tak, zdalnie. Co to jest? 393 to jest komfort. Czyli to jest ten za schowkiem. Czyli jak tu by się zwarcia zrobiły, no to tutaj by się... Chuj tego. Huk wie, co by się zadziało tutaj. To gaśnie, słuchajcie, to gaśnie, czyli tutaj pojawia się, tutaj znika masa. No jak to się zwarło na przykład z tym silnikiem, tu poszedł sygnał i zapaliło, albo gdzie jest ta żarówka tutaj? Tutaj są żarówki T2J, limuzyna, wariant, tu o. To jak tam jakaś masa tutaj poszła, chociaż tutaj to jest masa tędy, czyli tu na tej wtyczce, tu też jest masa, widzicie? O, taka gruba. Mhm. No to się mogły, słuchajcie, tutaj zadziać różne rzeczy. Trzeba to chyba rozebrać tam, tu, gdzieś ta wtyczka musi być. No nie wiem, jak jest w pasku, wiem, jak jest w Octavii. Jak mówią, że tutaj po prawej stronie wchodzi ta gruba wiącha, no to szukamy tutaj. T10H.
No i co? Jak widzieliście, są tu jakieś wtyczki, które gdzieś tu się znajdują. Miejsce łączenia klapy tylnej. Ja myślę, że to idzie sobie, idzie, idzie i tam gdzieś się łączy. Gdzieś to tą 10-pinową trzeba znaleźć. Co zamek przez nią przechodzi? No tutaj ja nie będę nic ćwiczył. Zamek jest nowy, z ASO. Podobno założony. No ja tu nie będę tego, że tak powiem, jeszcze raz robił. Jak ktoś tutaj robił i mówi, że wymienił, no to zakładamy, że wymienił. No to co, trzeba rozpiżyć trochę Passata. Idę poczytać, jak się Passata w kombi rozpiża. I tam gdzieś od pasów, tam od boczka. I zobaczymy, co się dzieje i gdzie ta wiącha wychodzi tam na dole. No to dokopałem się, kochani. I tutaj są takie rzeczy. Na pierwszy rzut oka to wygląda ok. Tam jest wiązka tylnej. Tu są masy, masy eleganckie. Żadnego zielonego. Ale wiecie co? Przy bliższym przyjrzeniu się tutaj sobie pozdejmuję. Ja to czuję mokre. To wszystko jest kurwa mokre. Patrzcie, jak kapie kropla wody. Tu jest mokre. Jak tu jest mokre, to jest rurka od spryskiwacza. To jest rurka. Tak, ona jest cała mokra. O, ona jest cała calutka mokra. A ona jest tak zawinięta tutaj w taśmą. I gdzieś tu. I jest z wiązką razem, tak? Aha, super, kurwa. Przepraszam. To jest całe mokre. No to jak to jest mokre, no znaczy, że tutaj musiało napłynąć, bo tu nie ma innego spływu jak tędy. To też jest mokre. Bo zapomnę, to jest wtyczka od zapalniczki. No i co? To dodam? No jakże ma być inaczej, jak zielono-brązowo. A tam? No, wtyczka się tak ściąga. O, tam jest taki zaczep. No, zejdź. No ale jak jest w środku? O, rany. Czekajcie, dajcie mi chwilę, chociaż kawałek śrubokręta, żebym ja to zdjął. Kurwa, jedną ręką to się mogę w dupę podrapać. O. No i zajrzyjmy sobie do tego. Do gniazda. No i co widzimy? Pogniłe, zielone, syfiaste.
No dobra, no to co? Ja to słuchajcie, bo teraz jest pytanie takie. Czy jak ta zwara to poszła, to nie poszło w sterowniki gdzieś? Czy to się nie powaliły sterowniki? Ja to teraz wyczyszczę, wysuszę i zapniemy i zobaczymy, czy ten efekt dalej się utrzymuje tego światła. Spójrzcie, jak to wygląda. Akurat tutaj, gdzie to mam lampę. O. Te piny wyczyściłem dwa razy kontaktem, dwa razy sprężarka. To zielone zlazło, ale wiecie co, tutaj te piny się ruszają. Jeden jest taki, że jak go przegnę w lewo, w prawo, to on się ułamie, więc jest to do naprawy. Tutaj natomiast, no jest to takie brązowe. Gdzie to jest? Ale piny tam w środku, no są, nie są w jakimś strasznym stanie. W każdym razie to docelowo i tak musi iść do wymiany, prędzej czy później. Ja tam jeden pin widzę, się normalnie wygina. No dobra, poprawiłem go, ale jest miękki jak kupa. No dobra, zapnijmy to, bo to jest suche teraz. Tutaj nie powinny się robić już żadne zwarcia, nie? To jest wtyczki suche, natomiast to jest całe mokre. To jest cały ten wężyk do naprawy, to jest wszystko podsufitka do zdjęcia, to jest... Muszę zobaczyć, jak to tu idzie, bo tu tam trzeba wyjąć, to wszystko wypleść, masakra. Z tą wiązką. No dobra, no jest to do roboty, no na pewno nie na teraz, bo trzeba mieć takie węże. Węże lub takie specjalne szybko złącza, które zakłada się z jednej strony, z drugiej i on uszczelnia. A to gdzieś pękło, cholera wie gdzie. Tutaj jest sucho jeszcze. Także, ale to cieknie z góry, nie? To jest wszystko mokre. Dobra, zapnijmy wtyczkę i zobaczymy, czy to zwarcie dalej występuje. Jestem bardzo ciekawy. Coś mrugnęło w samochodzie. Jakaś lampka mrugnęła. Co się tu dzieje? Na razie nic. Zamykam zamek. Patrzcie. Działa. Tak, tutaj tylko to rozpiąłem. Tylko tą wtyczkę rozpiąłem. Tutaj jest, to jest pięta. No, także panie Jakubie. Ja to myślę, że tak to zostawimy. Po prostu ja wyłączę lub odłączymy tylny spryskiwacz. Muszę zobaczyć na schematach, czy on ma osobny bezpiecznik, czy da się to wykodować w jakikolwiek sposób. Raczej nie, bo to jest realizowane jednym bezpiecznikiem, pompka przednia, pompka tylna, bo to jest jedna pompka.
O, ciekawy temat. Jak wyłączyć kodowaniem, że jest tylna wycieraczka? No to takie doraźne rozwiązanie. Bo spryskiwacza, no mówię wam, spryskiwacza pompki nie ten, bo ona jest sterowana dwoma przewodami. Raz jest plus minus na stykach, raz jest minus plus. I jak się kręci w lewo, to załóżmy leje przód, jak w prawo, to leje tył. Więc słaby temat. No nie używać spryskiwaczy tylnej szyby. I to będzie działać. A co do dalszej naprawy, co tu się jeszcze działo? Ten pilot wariował, tak? Czekajcie, sprawdźmy to. Tu wariował pilot, to w nowym warsztaciku sobie dziubię. Tu wariował pilot. No mogę zamknąć w sumie, nie? Tu sobie tylko... To jest ten bolczyk do zwalniania. Pilot. I to wtedy na pilocie paliła się lampka czerwona i nic się nie chciało zrobić. Teraz się normalnie otwiera. O. No dobra, kochani. No pęk wężyk, zdarza się. W Oktawiach, jak w Oktawiach było, też taki filmik, tutaj dam wam link. W Oktawii naprawiałem coś takiego. W Oktawii znowu w lewym boczku idzie wężyk spryskiwacza i tam pęka we wnęce bagażnika tam i tam jest też tam są dwie wiązki, dwie wtyczki i one po prostu gniją na potęgę, jak coś tam pęknie lub tam woda stoi. Także tak to jest. Dobra, kochani. Wesołych świąt. Jeszcze raz. I zdrowia.